Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Cieszę się, że znów widzimy się na kanale Anioł na Resorach. Mam nadzieję, że miło ze mną spędzicie czas. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wydarzeniach muzycznych dostępnych dla osób z niepełnosprawnością. I ten temat sami mi podsunęliście, za co bardzo Wam dziękuję. Jeżeli macie więcej takich tematów, które chcielibyście, abym poruszyła, to koniecznie dawajcie znać w komentarzach albo wiadomościach prywatnych. Liczę też, że podzielicie się swoimi doświadczeniami, jeżeli chodzi o obecność na koncertach, wydarzeniach muzycznych. A temat powstał dzięki Wam, bo pisaliście do mnie wiadomości prywatne po tym, jak, napis- jak powiedziałam na Instastory, że wybieram się na koncert Beyoncé, który odbędzie się na P G E Narodowy. Nie mogę się już doczekać tego wydarzenia, ale zanim kupiłam bilet, to oczywiście musiałam przejść dosyć długą drogę dowiadywania się, jak kupić bilet, ile kosztuje bilet, jak jest z opiekunem, czy wydarzenie jest dostępne dla osoby z niepełnosprawnością. Także jeżeli mam Wam powiedzieć jakąś prostą receptę, jak dowiadywać się i kupować bilety dla osób z niepełnosprawnościami, to niestety nie przekażę takiej prostej, uniwersalnej informacji, bo każde wydarzenie i każdy serwis biletowy ma swoje zasady, każde wydarzenie inaczej jest dostępne dla osób z niepełnosprawnościami. Bardzo często niestety nie są dostosowane, dostępne dla osób z niepełnosprawnościami i taka osoba stoi po prostu w tłumie. Dlatego ja bardzo często rezygnuję z wymarzonych koncertów, z wymarzonych festiwali, bo nie wyobrażam sobie, by stać w tłumie, ze względu na moją chorobę, ze względu na ogólnie strach przed tłumem i odpuszczam, ale nie zawsze muszę odpuszczać. Niektóre wydarzenia, niektóre koncerty są dostosowane, dostępne dla osób poruszających się na wózkach, z czego bardzo się cieszę i mam nadzieję, że więcej takich wydarzeń będzie powstawało i um, klient z niepełnosprawnością będzie brany pod uwagę w momencie, gdy będą powstawały decyzje o tym, jak ma wyglądać wydarzenie muzyczne. Także trzymam kciuki za wszystkich, którzy mają na to wpływ.
A teraz podzielę się z Wami moimi doświadczeniami dotyczącymi zakupu biletów na różne wydarzenia muzyczne. Jeżeli chodzi o serwisy biletowe, to ja najczęściej korzystam z trzech serwisów, czyli Ebilet, Eventim i Ticetmaster. Każdy z tych serwisów ma całkiem inne um, swoje systemy, jeżeli chodzi o rezerwację biletów dla osoby z niepełnosprawnością. Dlatego um, musicie szukać kontaktu um, albo telefonicznego, albo przez formularz. Bardziej polecam kontaktować się przez formularz, bo taka złota zasada jest, co jest na piśmie, to jest na piśmie i nikt Wam nie powie, że się nie kontaktowaliście. Także trzeba znaleźć formularz na Ticetmaster, na którym na przykład kupiłam bilety na Beyoncé. Był oddzielny formularz dla osoby z niepełnosprawnością i w momencie, kiedy go wypełniłam, to czekałam jakieś cztery pięć dni, także tutaj też muszę Was uczulić, nie kupujcie, a raczej nie starajcie się kupić biletu na ostatnią chwilę, bo niestety wszystkie serwisy, o których mówię i z których korzystałam do tej pory, odpowiadają na te maile z dużym poślizgiem. Mój rekord to było trzy tygodnie po wysłaniu maila, także lepiej pisać maile, wypełniać te formularze z dużym wyprzedzeniem, bo potem może się okazać, że dostaliśmy odpowiedź, a koncert już dawno się odbył. Jeżeli chodzi o pulę biletów, to zwykle pula biletów dla osób z niepełnosprawnościami jest oddzielna, także nie musicie się martwić o to, że biletów zabraknie dla Was, dla osoby z niepełnosprawnością i opiekuna. Oczywiście nie zawsze tak jest, trzeba się dowiadywać, jaki jest system i czy kolejność zakupu jest tutaj istotna, czy też nie. Wracamy do zakupu biletu na Beyoncé, jak to wyglądało. No więc wysłałam formularz, czekałam chyba pięć dni i otrzymałam wiadomość mailową, że bardzo proszę o uzupełnienie informacji dotyczących mojej niepełnosprawności, a konkretnie potwierdzenia tego, że poruszam się na wózku, bo to było dla nich kluczowe w tej sytuacji. Także wypełniłam formularz, podpisałam go, dołączyłam orzeczenie o niepełnosprawności i jakieś trzy dni później, czyli już mamy osiem dni od pierwszego kontaktu, Trzy dni później dostałam wiadomość z numerem konta, informacjami do przelewu. Jest to kolejne utrudnienie moim zdaniem, bo gdyby była informacja, taka opcja na stronie chociażby Ticetmaster, po prostu kupienia biletu od razu z opcją, że to jest dla osoby z niepełnosprawnością, no to można by było zapłacić blikiem czy jakimś innym szybkim przelewem, a tutaj trzeba wykonać tradycyjny przelew, więc kolejne dwa dni czekałam, aż dostanę informację, że zamówienie zostało przyjęte i po jakichś kolejnych dwóch dniach na stronie Ticetmaster miałam mój bilet w systemie i dostałam go też mailowo. Także jak widzicie, zakup tego biletu trwał naprawdę sporo. Myślę, że około dziesięciu jedenastu dni, tak mniej więcej. Także kupowanie biletów na ostatnią chwilę absolutnie odradzam, bo może się okazać, że nie zdążymy. Jeżeli chodzi o cenę zakupu biletu, to znów każdy koncert ma całkiem inne stawki i też całkiem inne zasady dotyczące biletu dla osoby z niepełnosprawnością i dla opiekuna. Zwykle tak jest, że opiekun wchodzi za darmo, a osoba z niepełnosprawnością płaci normalny bilet. W przypadku ostatniego koncertu, który kupiłam, czyli właśnie Beyoncé, tak będę się trzymać tego jednego koncertu, chociaż w tym roku idę na kilka, z czego bardzo się cieszę. No ale jak kupowałam właśnie ten konkretny bilet, to okazało się, że bilet dla osoby z niepełnosprawnością i opiekuna, to jest jakby na jednym bilecie dwie osoby, kosztuje sto sześćdziesiąt jeden złotych plus dwadzieścia złotych jakiejś takiej ich manipulacyjnej kwoty. Nawet nie wiem, za co się do końca płaci, no ale trzeba dołożyć te dwadzieścia złotych. Także w sumie mi wyszło chyba sto osiemdziesiąt jeden złotych za mnie i za opiekuna. Akurat koncert Beyoncé odbywa się na P G E Narodowy i ja wiedziałam, że miejsca dla osób z niepełnosprawnością tam są świetnie usytuowane, są komfortowe, bezpieczne, że jest oddzielne wejście dla osób z niepełnosprawnością. Także unikam tłumów, siedzę w miejscu, w którym widzę, słyszę i nie mam takiego poczucia, że zaraz ludzie na mnie wejdą, ale nie zawsze i nie wszędzie tak jest. Także zanim zakupicie bilet, to dowiedzcie się koniecznie, Jakie są przewidziane miejsca dla osób z niepełnosprawnością, o ile takie są. Druga sprawa, jakie są zasady zakupu, czyli cena, czy opiekun wchodzi za darmo, czy płaci również bilet, jeżeli płaci, to jaki. No i jak się wchodzi na dany teren koncertu, czy jest oddzielne wejście, czy są oddzielne miejsca dla osób z niepełnosprawnościami. To jest bardzo, bardzo ważne, bo bezpieczeństwo i komfort powinny być najważniejsze. Tak jak powiedziałam Wam, staram się unikać koncertów, w których stoję w tłumie, a jeżeli już się wybieram na takowy, na przykład byłam na Kwiat Jabłoni, z czego bardzo się cieszę i marzyłam o tym, by być na ich koncercie. I właśnie na tym koncercie okazało się, że nie ma wydzielonych miejsc dla osób z niepełnosprawnością, ale puszczono mnie przed bramki, czyli byłam odgrodzona od tłumu, także to było zdecydowanie bezpieczniejsze i bardziej komfortowe. Oczywiście stałam bardzo blisko głośnika, więc potem wyszłam taka, wiecie, no ale coś za coś. Także trzeba się dowiadywać, jak jest dostępne, dostosowane miejsce dla osoby z niepełnosprawnością. I niestety z ogromnym bólem serca muszę stwierdzić, że wiele wydarzeń jest kompletnie niedostępnych, niedostosowanych um, i z nich trzeba rezygnować. Oczywiście um, na upartego zawsze można się wybrać na koncert, tylko pytanie, czy płacąc naprawdę duże pieniądze chcemy um, być w miejscu, w którym nic nie będziemy widzieć, słabo będziemy słyszeć e, i będziemy czuć się niekomfortowo, to już musicie sami sobie odpowiedzieć na to pytanie. Także to, co ja mogę Wam polecić i pokierować, to to, żeby drążyć skałę, by wysyłać do organizatorów informacje, że chcecie uczestniczyć w wydarzeniu, chcecie zobaczyć koncert, ale jest niedostępny. Być może tym razem nie uda się, ale następnym razem wezmą pod uwagę klienta z niepełnosprawnością. Może to jakieś takie złudne y, marzenia i pragnienia, ale wierzę, że jak ludzie wiedzą o tym, że coś jest potrzebne, y, to potem starają się to y, dostosować. Mam nadzieję, że kiedyś to będzie normą, y, że festiwale muzyczne, koncerty y, będą dostosowane dla osób z niepełnosprawnością, nie tylko ruchową. Y, Tego życzę sobie i Wam. Zastanawiam się, co jeszcze powinnam Wam powiedzieć na koniec.
Zdecydowanie to, że powinniście mieć dużo cierpliwości, jeżeli interesujecie się jakimś wydarzeniem muzycznym albo chcecie już kupić bilet na dane wydarzenie muzyczne, bo może się okazać, że zakup biletu nie jest takie proste i oczywiste, jak być powinno. No i wszystko róbcie drogą mailową, bo tylko tak będziecie mieli pewność, że macie bilet, że pula biletów jest dla osób z niepełnosprawnością. Ja miałam w swoim życiu tak, że wszystko załatwiałam przez infolinię. Zapewniano mnie, że opiekun będzie mógł uczestniczyć razem ze mną w koncercie, a potem, gdy dostałam maila, to okazało się, że owszem, mogę kupić bilet na koncert, ale niestety bez opiekuna, bo już nie ma miejsc. Także polecam, żeby wszystko mieć udokumentowane w mailu jako dowód takiej rozmowy i potwierdzenia, bo potem możecie być niemiło zaskoczeni, a nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby było miło na koncercie i żebyście się świetnie bawili na takich wydarzeniach. Jeżeli jesteś osobą z niepełnosprawnością, to bardzo Ci polecam obserwować profil Fundacji Kultury Bez Barier, bo to jest fundacja, która jak żadna inna wie o dostępności w kulturze i walczy o to, by wydarzenia kulturalne, a w tym wydarzenia muzyczne, były dostępne, dostosowane dla osób z niepełnosprawnością. Robią piękne inicjatywy, które uświadamiają, które dostosowują wydarzenia lub tworzą wydarzenia, na przykład koncert tłumaczony na język migowy. Piękna sprawa. Także polecam bardzo serdecznie, bo oni mają zdecydowanie większą wiedzę niż ja. I kiedyś rozmawiałam z Anią Żurawską i życzyłyśmy sobie, byśmy kiedyś nie musiały odpowiadać na pytania, jak kupić bilet na dany koncert, na dane wydarzenie, czy dane wydarzenie jest dostępne dla osób z różnymi niepełnosprawnościami. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące zakupu biletów, wydarzeń muzycznych czy moich doświadczeń, to koniecznie piszcie komentarz, chętnie będę Was wspierać i to, co wiem, to, co przeżyłam, chętnie przekażę, bo uważam, że więcej osób z niepełnosprawnością powinno uczestniczyć w wydarzeniach kulturalnych, wydarzeniach muzycznych i zachęcam Was do tego bardzo, bardzo serdecznie. Ja wiem, że w tym roku będę na czterech koncertach, z czego bardzo się cieszę. Nie mogę się doczekać. Czterech?
Pięciu! Pięciu! Także mm, nie mogę się doczekać tego e, i myślę, że więcej będziecie widzieć na Instagramie, Instastory, bo to będą przepiękne wydarzenia e, i mam nadzieję, wszystkie będą dostępne, tak jak obiecuje organizator mm, i serwis biletowy. Ja się z Wami żegnam, bardzo dziękuję za dziś. Mam nadzieję, że pozostaniemy w kontakcie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie zostaw kciuka do góry. No i czekam na komentarze z Waszymi doświadczeniami, jeżeli chodzi o zakup i ogólnie uczestnictwo w wydarzeniach kulturalnych, w wydarzeniach muzycznych. Jestem ciekawa tego, jak tam Wasze doświadczenia w tych dziedzinach. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia już niedługo. Buziaki.